Siema, ja jestem Pablo i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Mafia. Okej. Słuchajcie sobie teraz i czytajcie.
One evening, after a slow day, I was sitting alone at Salieri's and just drinking. Luigi came over to me and asked me if I wouldn't do him a favor.
Hey, Tommy. You know my daughter, right?
Yeah, Luigi, nice girl. You must be proud.
Thanks, Tommy. She sometimes helps out here behind the bar. Thing is, I don't want her to walk home alone tonight. Only yesterday, some stupid punks gave us some problems. You know, with all that dirty talk and all that. You know, I am worried about the girl, so I thought that maybe you could see her home. It's not far away. You're a gentleman, and you have a lot of respect in this neighborhood. Those punks wouldn't try anything with you around.
No problem, Luigi. It'll be a walk in the park.
Oh, Tom, you cannot imagine how grateful I am. Damn, I was worried. No one knows who these guys are. Come in for lunch tomorrow, and I'll do something special. Sarah, come over here. Sarah, this is Tommy. He'll take you home and make sure those punks don't bother you anymore.
Hello.
Hello, thanks a lot. It won't take you long. I don't live very far from here. Let me get my coat and then we can go.
Okay, I'll wait for you outside.
Okej, misja Sara. Yy, nie jest trudna, no ale <laughs> mogę mieć kłopoty, bo dosyć dawno nie nagrywałem i może mi się sterowanie popieprzyło.
It's really nice of you to be doing this. Those clowns were really strange.
Bardzo... aha, spoko.
I was really nervous.
Hmm.
No problem. Paulie and I'll deal with those troublemakers later.
No dobra, chcę już chodzić. Dobra, gdzie to było? Aha, w tamtą stronę. O!
So you also work for Mister Salieri, don't you?
Yy, zrobię chyba na chwilę cięcie.
He's a nice man. He's
Okej, jestem z powrotem.
Yeah, I work for him sometimes, but we usually ain't laughing and having fun.
Trochę... No, coś mi tak szybko lata.
So what do you actually do?
Hmm.
<clears throat> Nieprzyzwyczajony znowu, bo grałem w kilka innych gier, na przykład Gothic czy coś.
I usually just chauffeur the Don around. Paulie occasionally surprises me, like when he wanted me to drive in the race.
Ale dobra. Cholera, co mnie tak ścina?
Yeah, I saw that. You drove really well.
Uh, I was just real lucky.
Ech, po prostu miałem szczęście.
You're so modest. It had to be more than luck to beat those guys.
Okej, dobra, zaraz będzie bitwa. Cholera, broni nie mam.
Well, I used to drive a taxi, and the only real racing I've ever done was the night before.
O, kaset. Kastet, cholera, co mówię.
There you go.
Kaset, cholera.
You see, you got talent.
Co ja wymyśliłem?
Hmm, you might be right. Anyway, it wasn't too pretty.
Kaset, kaset.
I don't like being in the spotlight.
O, idź szybciej. O, lol. O, idą.
Hey, looky here. Who's the cute pair?
There they are.
What's up? You were alone last night, darling, and tonight you have a boyfriend.
Boys, I think it would be better if you just go away and not make any problems.
I think the only one here with a problem is you, Chief.
If I were in your shoes, I'd leave right now. You never know what might happen.
We'll see, lover boy.
Okej, i mam się z nimi bić.
Dump the weapon and fight like a man.
What the fuck?
Help us, somebody, please!
Cholera, co oni tak w grupie?
Here, we have a problem.
Jeden pamiętam, że nóż ma, tylko nie wiem, czy to teraz, czy później. O, ma, ten w berecie. No i dobra, mam na nich haka.
Come here, we have a problem.
Gram na hakach. Dobra, cholera. Co za półgłówki tępe. A tych gości się wypierdzielaj stąd, bo mnie denerwuje.
Come over here. He's here.
Kurde, będzie przebiegał.
Bitch, I'll cut my name and...
O, kurde, nie wyszło. O lol, ale mnie leją.
Gotcha.
O, nie no, trzeba robić tak jak robiłem, bo to nie będzie mieć sensu. Okej, jakoś tam idzie, jakoś idzie.
Come over here. Everybody here. Quick.
Cholera, no jeszcze to ściny mam takie.
Everybody here. Quick.
Nie wiem, czy to widać przy nagrywaniu. Mam nadzieję, że nie. O, jeden uciekł. Akurat ten z beretem, szkoda, bo bym sobie od niego noża wziął.
Come over here. He's here.
Bym nawalał, dźgał ich. O, kolejny ucieka. Tego, dobra. Spierdzielaj. Nie pamiętam, gdzie w te... później się idzie, ale wiem, że nie tu, na pewno. O, akurat chyba tylko w tej misji jest tak fajnie pokazana kałuża. Naprawdę podoba mi się to. A chyba tylko w tym questie.
What you got under it?
No. Dobra, teraz z tym trzeba nawalić.
Show yourself.
Zboczeńcom.
Everybody here now!
Lol, o nie, z kijem. Fuck! Ale mnie leją. Dobra, ja to mam założone? Chyba nie miałem, ale dobra. Dobra. Nie ma tamtego. A nie, jest! Cholera! We dwóch. Ale... Ale co ty? Wypierdzielaj któryś! No i ten z kijem uciekł, no. Czemu? Biją nas. Właśnie pomocy. No. Fuck you. Chodź.
Oh, thank you. If you hadn't been there, I don't know what would have happened.
No. Okej. Tego chcę dorwać.
No, I've got something else to do today.
A to ten kozaczek.
I'm too young to die.
Cholera. Straciłem Sarę z oczu, cholera, za daleko odszedłem od niej. Okej, sorry. Jeszcze raz próbuję. Nie lubię robić tego samego, cholera. Bo zazwyczaj jak mi dobrze pójdzie, to mi pójdzie źle następnym razem.
Come here, we have a problem.
Albo na odwrót.
Dobra.
Here he is! Oh!
Everybody here, quick.
Dobra, tamten uciekł.
Yeah, we have a problem.
Dobra, kolejny zaraz będzie uciekał. Ja jeszcze raz założę, bo nie jestem pewien, czy mam założone. K O. Normalnie jestem Pudzian, K S W, M M A i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ona ma siedemdziesiąt, więc chyba lepiej poszło. Albo mi się tylko wydaje, już z kijem idzie i trzeba temu narąbać. Okej. Teraz by, powinno być łatwo tylko z tym. Ale czy będzie, to nie wiem. Jak widać, już lepiej mi poszło niż wcześniej. I chcę go dogonić, tylko mi to nie wychodzi, jak widać. Może akurat? Dobra, do środka nie idę. Jest, mam kija. Będę nawalał innych kijem. Patrz do Sary. Sara, ho.
Now that bastard will kill us all!
Oh, thank you. If you hadn't been there, I don't know what would have happened.
Dobra, ja się napiję.
That's okay, Sarah. Anytime.
I was really scared, Tom. Are you okay? Come on, we're almost home. I'll take a look at you there.
Okej, idziemy znowu za nią. A ja idę tamtych walnąć, tak, że się położą.
We'll all die, huh?
No dobra. I przodem. Okej. Idziemy, idziemy sobie do jej domu.
I'm too young to die.
O, musisz tak daleko mieszkać. Mi się nie chce tyle łazić. Bo samochód ukradł, ale akurat nie ma. I nie pamiętam, czy by mi to zaliczyło, czy nie.
I live alone right next door to Pop.
Ale pewnie nie.
My mother left us not long after I was born.
E,
So, you work with Paulie too?
zabawny człowiek, spoko.
He's really funny.
Yeah, yeah, he's real funny. I always say that he could have been an actor.
Sometimes he acts real strange.
Okej.
It's really creepy. I don't know how a person can change moods so suddenly. He must have been through a lot in his life.
Jeszcze dalej.
<laughs> Yeah, he's been around the block a few times. He grew up on the streets and everything rubbed off on him. Maybe that's why he behaves kind of rough to strangers.
No, jeszcze mnie potrącą albo ją.
He's real grateful to Don Salieri.
No i tyle będzie.
Who knows what would have happened if he hadn't taken him under his wing.
Dobra, chodź.
Yeah, Mister Salieri even helped out my dad a lot. He's almost like a grandfather to me.
Yeah, Don Salieri's a good guy.
Gdzie teraz? O lol. Ile łażenia bez cen... Kurde, nie mogę się wysłowić. Nienawidzę, jak nie mogę się wysłowić, a tym bardziej przy nagrywaniu. Nie mogę się powstrzymać. Walnąć to. Dobra, idę dalej. Bo stracę ją z oczu znowu. O, śmietnik przewrócę chyba. Dobra, walić to. No, to już tu. Jeszcze.
Okay, here we are.
No, klatka podobna do mojej, ale spoko.
Come inside.
Nie, no tu ładniej chyba. Ale dobra. Miałem ścinek, zauważyliście, w, niedawno przestał mi nagrywać. Okej, okej.
So, this is my kingdom.
Oto moje królestwo, wejdź i rozgość się.
Come in and take a load off. I'll have a look at your wounds.
Co za rzeczy będą się tu działy.
This is quite a kingdom.
Prawdziwe królestwo.
Roll up your sleeves, sir. Help is at hand.
Pierwsza pomoc. Jak to cię pokrwawił tak?
Well, let's have a look.
Ale żal.
Hmm. Doesn't look too serious.
Nie jest poważna, to też wiem.
Yeah, yeah, that's true. They looked a lot worse than they are.
Hmm. Hold on a second. I'll clean it.
No, brawo. Brawo, brawo, brawo. Dobra, oglądajcie, nie będę pieprzył.
There you go. It didn't even hurt.
Thank you.
It's me who should be thanking you. Would you care for a drink, Tom?
Well, I could use a little whiskey, if you got it.
Sure thing.
This evening's getting interesting.
Here you go, hero. So, do you swing? Do you like dancing, music?
What?
I have a gramophone.
Gramofon.
Yeah, I like music.
Teraz, wtedy to nie było, cholera, stereo. Kurde, takich wypasionych jak teraz.
Are Salieri's men tough with everyone?
We try to be gentle with people sometimes.
Some of you, maybe.
But only a few.
And are you one of Salieri's tough guys?
Only sometimes.
Well, I think you're a very good bad man.
Oh, sometimes I'm even a very bad good man.
Kurde, jak to, to wygląda. Oni leżą jak kartki papieru po prostu. No i nie ma co się dziwić. Gra nie jest przecież z dwa tysiące dwunastego. Ale dobra, za chwilę będzie koniec tego, tego, tego.
Sarah was an angel. I had a lot of girls before that, but that was something different. Very different. It was clear to me that if I was going to spend the rest of my life with someone, it would be with her.
Lepiej do tego przywyknij. Ale to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Oceniajcie, komentujcie, no i oczywiście subskrybujcie.
The very next day I told